Im szybszy samochód, tym lepszych i skuteczniejszych hamulców potrzebuje. Podobna zasada dotyczy sportowców, zwłaszcza tych, którym zależy na szybkim bieganiu i efektywnej zmianie kierunku. Niestety większość osób w treningu skupia się wyłącznie na koncentrycznej części ruchu, a to błąd. Każdy dynamiczny ruch poprzedzony jest fazą hamowania. Zanim zmienisz kierunek biegu, musisz najpierw wytracić prędkość. Podobnie przy wyskoku. Zanim się odbijesz, twoje ciało musi najpierw skutecznie wyhamować podczas zniżania. Mówi się nawet, że będziesz tak szybki, na ile będziesz w stanie efektywnie i w kontrolowany sposób wyhamować z tej prędkości. Brak siły i adaptacji do przyjmowania dużej mocy w szybkim czasie może prowadzić do poważnych kontuzji i naderwań. W tym filmie powiem, jak w prawidłowy i skuteczny sposób poprawić fazę ekscentryczną ruchu, a w konsekwencji lepiej hamować, także zostaw łapkę w górę i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych materiałów i lecimy z tematem. A jeżeli szukasz planów treningowych, wejdź na moją stronę mgathletes.pl. Cal Diaz, czyli bardzo uznany trener przygotowania motorycznego, sugerował, że to właśnie faza hamowania jest determinantem tempa generowanej mocy i odróżnia elitarnych sportowców od tych z niższych poziomów. Widoczne jest to na tej grafice. Czerwone, bardziej pionowe linie oznaczają krócej trwającą fazę hamowania. Moc absorbowana i generowana jest dużo szybciej, mimo że jej wartości nie różnią się pomiędzy dwoma zawodnikami. Hamowanie i przyspieszenie ruchu są od siebie bardzo mocno zależne, także nie możemy sprowadzać treningu wyłącznie do jednej strony wykresu. Zarówno ekscentryka, jak i koncentryka składa się na cały cykl rozciągnięcie skurcz. Jak zatem podejść do tematu, aby efektywniej i szybciej hamować, a w konsekwencji wykonywać szybsze ruchy na boisku? Poprawie hamowania pomoże przede wszystkim trening ekscentryczny. Zaczniemy od podstawowej jego wersji, czyli kontrolowanego opuszczania ciężarów z wydłużoną fazą ekscentryczną. Pierwszym sposobem jest wykonywanie klasycznych serii po kilka powtórzeń na serię z fazą ekscentryczną trwającą od 3 do nawet 8 sekund. Takie podejście ma jednak swoje minusy. Przede wszystkim ekscentrycznie jesteśmy znacznie silniejsi niż koncentrycznie. Ta różnica wynosi nawet 50%. Oznacza to, że jesteś w stanie opuścić znacznie większy ciężar niż z nim wstać. W związku z tym, wykonując wiele powtórzeń w serii z długą fazą ekscentryczną, nigdy realnie wystarczająco nie przeciążasz tej fazy ruchu. To, co stanowi dla ciebie 80% ciężaru maksymalnego koncentrycznie, ekscentrycznie to tylko 50-60%. Z pomocą przychodzi nam druga metoda, czyli supramaksymalna ekscentryka. Tutaj wykonujemy jedno powtórzenie w serii, natomiast opuszczamy ciężar większy od twojego maksa. Dla przykładu, jeżeli jesteś w stanie zrobić przysiad maksymalnie ze 100-kilogramową sztangą, w powtórzeniu supramaksymalnym możesz założyć 105 do nawet 120-130 kg. Z racji tego, że jest to bardzo intensywna metoda, objętość takich supramaksymalnych powtórzeń powinna być minimalna i używana przez zaawansowanych w treningu zawodników. Na treningu wystarczy kilka takich ruchów z długimi przerwami pomiędzy powtórzeniami. Okres wykonywania takiej fazy supramaksymalnych powtórzeń musi być dosyć krótki i z reguły trwać 2-3 tygodnie. Oczywiście nie należy sprowadzać treningu ekscentryki wyłącznie do takich supramaksymalnych powtórzeń. Jest to fajna broń w arsenale treningowym i powinna być stosowana w konkretnie zaplanowanym okresie treningowym jako element pobudzający i wprowadzający urozmaicenie do treningu. Mimo wszystko na co dzień częściej możemy skorzystać z wydłużonej ekscentryki na submaksymalnych obciążeniach, ale w trochę większej objętości niż 3-4 powtórzenia na trening. Tutaj jednak też należy zachować umiar.
Istnieją badania, które wskazują, że zbyt długa praca w wolnej ekscentryce negatywnie wpływa na dynamikę, wyskok i szybkość. Taką ekspozycję na trening ekscentryczny najlepiej zastosować w formie bloku trwającego 2-3 tygodnie, a sam blok powtórzyć 1-2 razy w ciągu całego roku. Trening ekscentryczny z dużymi ciężarami to jednak nie wszystko, aby nauczyć się efektywnie hamować. Kiedy mówimy o poprawie koncentrycznej części ruchu, czyli prawej strony wykresu, nie skupiamy się wyłącznie na sile maksymalnej. Konieczny jest rozwój RFD, czyli tempa rozwoju siły, do czego służy powszechnie znany trening mocy, jak na przykład wykonywanie zarzutów, dynamicznych przysiadów, plyometrii czy izometrii. To samo dotyczy ekscentryki. Trening ekscentryczny z dużymi ciężarami rozwija naszą zdolność do kontrolowania dużych sił w tej części ruchu. Musimy natomiast rozwinąć jeszcze ekscentryczne RFD, czyli tempo, w jakim jesteśmy w stanie absorbować duże siły. To właśnie ten punkt stanowi główną różnicę pomiędzy dobrymi a wybitnymi sportowcami. Ekscentryczne RFD możemy rozwinąć dzięki ćwiczeniom typu drop and catch. Tutaj na ekranie widzisz przykład takiego ćwiczenia na mięśnie dwugłowe uda. Polega ono na rozluźnieniu się w górnej pozycji, a następnie jak najszybszym ponownym napięciu i powrotu do pozycji startowej. Ekscentryczne RFD możemy oczywiście trenować również w klasycznych ćwiczeniach. Posłużyć może do tego nawet przysiad wykonywany w bardzo szybkim tempie. Bardziej zaawansowani zawodnicy skorzystają również na dodaniu gum do ćwiczeń, które powodować będą szybszy ruch w dół. Ponadto w poprawie szybkiego przyjmowania dużych sił dobrze sprawdzą się death dropy z dużych wysokości. Uczą one błyskawicznego napięcia mięśniowo-ścięgnistego bez czasu na przygotowanie. Zakres serii i powtórzeń w tego typu ćwiczeniach będzie taki sam jak w przypadku klasycznego treningu mocy, czyli nie chcemy przekraczać 5-6 powtórzeń w jednej serii. Przerwy między seriami również powinny wynosić minimum 2 minuty. W treningu całego ruchu hamowania zastosowanie mają również ćwiczenia izometryczne. Pomogą one wzmocnić krańcowe zakresy ruchu, co wspomoże fazę przejściową w cyklu rozciągnięcie skurcz. W prostych słowach, łatwiej i szybciej będziesz mógł przejść z hamowania do generowania mocy. Ponadto możemy dzięki nim wzmacniać specyficzne pozycje, w które musi wchodzić ciało podczas zmiany kierunku biegu. Sprawdzą się tu zarówno ćwiczenia izometrii pokonującej oraz izometrii yielding. Więcej o izometrii mówiłem w tym filmie. Zdolność do szybkiego hamowania jest kluczowa w sporcie. Oprócz tego, że jej trening szczególnie wspomaga zmianę kierunku biegu, a także szybkość i ogólną dynamikę ciała, to ułatwia również tak zwane granie niżej, na niższym środku ciężkości, co jest ważną umiejętnością w wielu dyscyplinach, jak na przykład w koszykówce czy futbolu. Dzięki wzmocnieniu fazy ekscentrycznej twoje ciało będzie w stanie szybko przyjmować duże siły i nie będzie miało oporów, by wchodzić w głębsze pozycje i mocniejsze kąty zgięcia stawów. Często to właśnie deficyt siły ekscentrycznej jest powodem, przez który nie możesz przyjąć wymaganych pozycji, a nie brak mobilności.